Jak uczyć się rozpoznawać uczucia, emocje, nazywać je po latach picia? No samemu jest ciężko. Trzeba najpierw je poznać, jakie są, jak je nazywać. A ta druga część rozpoznawać, nie? Uczyć się tego. To jest trudna lekcja, dlatego warto prowadzić dziennik, uczyć. Wieczorem podsumować cały dzień, zdiagnozować się, co się działo, jakie uczucia się pojawiały, jakie emocje, jakie wady, jakie zalety danego dnia miałem. Fajnie to napisać. Tego uczy inwentura, nie? Tego uczy inwentura. Jako pierwszy moment poznawania swoich uczuć, emocji, co się działo w momencie, kiedy łapałem urazy. I do tego jest potrzebny, no samemu jest ciężko, potrzebny jest drugi człowiek, który się na tym zna, który nas trochę tego nauczy i który pomoże nam rozpoznawać. Bo nam będzie ciężko na początku rozpoznawać. Ale to jest niesamowite, ile tego jest w nas, co się dzieje. W czasach, kiedy piję, miałem tylko dwie emocje. Albo euforia, albo dół. Nie pamiętam innych. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.